Cześć, z tej strony Addept, dzisiaj World of Warships i Minotaur, brytyjski krążownik 10 tieru. Co mogę powiedzieć na tym okręcie? No to, że jest to okręt niewybaczający błędów. <laughs> Jak wiele, wiele krążowników. Natomiast dawno mi się nie zdarzyło, żeby na jednym okręcie tyle razy zejść za zero albo z bardzo niewielkim damage'em. Naprawdę, Minotaur schodzi po prostu na salwę. Tak za zero na salwę 3 razy mi się zdarzyło z damage'em nie przekraczającym, nie wiem, 15, 20 tysięcy, 20 tysięcy też kilka razy się zdarzyło. Także Minotaur wymaga koncentracji. To jest, podkreślmy to, to jest bardzo dobry okręt, ale oczywiście ma też swoje wady, na które trzeba zwrócić uwagę. Właśnie przede wszystkim ta kruchość i oczywiście to wszystko, co charakteryzuje brytyjskie krążowniki, czyli niby mamy dym tutaj, bo ja mam tutaj dym akurat zamiast tam radaru zamontowany, ale zatrzymywanie się okrętu, żeby stanąć w tym dymie, trwa bardzo długo. I to jest podstawowy błąd, który czyniłem również w tej bitwie. Zobaczcie, cały czas jestem wykryty, strzelam. No działa są świetne, jeżeli chodzi o pepance. Natomiast albo stawiamy dym i nawalamy z niego, albo też nie strzelamy. Puszczamy sobie torpedy. Taka sytuacja jak teraz. Taka sytuacja jak teraz, że szkoda mi było dymu, żeby z niego skorzystać i w ogóle, to jest właśnie błędem, bo lepiej sobie znaleźć jakąś miejscówkę Minotaurem, zapuścić korzenie, a jak dymu nie mamy, no to trzeba się ustawić gdzieś za skałką i wtedy nawalać, wspierać i w ogóle. Oczywiście w miarę blisko gdzieś o pola bitwy, bo Minotaur nie ma zbyt dużego zasięgu. Tu mam 15,8 kilometra.
No i cóż, w tej bitwie akurat te wszystkie błędy nie zostały skarcone, ponieważ żaden z pancerników do mnie nie strzelał. Wystarczyłby ogień dwóch pancerników, zwłaszcza teraz, jak wszystkie pancerniki mają jastrzębi wzrok, perk wzmacniający celność i wtedy bym miał naprawdę przekichane. Także ta bitwa, mimo że jest niezła, to jest też obarczona tymi właśnie błędami, o których wspominałem. Nie można Minotaurem w ten sposób grać. Jeżeli już, to właśnie stajemy najpierw w dymie i później strzelamy. Po to to jest, żeby to wykorzystywać. Nie może być tak, że stajemy, jesteśmy widoczni, a lecą do nas salwy, my staniemy, no i leci salwa idealnie wymierzona. Co z tego, że parę sekund wcześniej skryliśmy się w dymie, jak wcześniej jeszcze zostaliśmy namierzeni i ta salwa nas po prostu rozszarpuje. Ale cóż, tak poza tym, no widzicie, działa no po prostu bajka, jeżeli chodzi o to. <laughs> Oczywiście ta bajka się kończy w momencie, jak mamy dalszą odległość troszeczkę, bo nie mamy tutaj haeków. Dokładnie. Gdyby na brytyjskich okrętach były haeki, przy takim zmasowanym ogniu, podpalanie jeszcze, naprawdę, naprawdę to byłaby masakra. I tak w porównaniu do innych okrętów, to jeżeli przeciwnik jest wystawiony bokiem, to jest to często mielonka z niego. Nawet pancerniki są mielone. No oczywiście na 13-14 kilometrów to już jest taki dystans, jak jeżeli jest wystawiony w ten sposób, jak teraz Jean Bart, no to już jest problem, nie? Żeby ten damage zrobić. On jest skontowany. Jeżeli stałby idealnie bokiem, to wtedy może by coś tam wchodziło, ale taka odległość tam 11-12 kilometrów, to naprawdę to potrafi zmielić każdego. Zresztą ten efekt psychologiczny tego nawału pocisków, naprawdę to wszystko działa, denerwuje przeciwnika. Jeszcze jakieś hydro mam tutaj. Ogólnie mówię, okręt jest bardzo dobry, tylko że nie dla każdego. Nie dla każdego. Mnie, prawdę mówiąc, nie podpasował do końca, ale tylko z tego względu, że ja Wolę większą... Często gram po prostu bez koncentracji właściwej. A tutaj nie ma. Nie ma tak. Błąd, jeden błąd i koniec. No i cóż, no i brakuje mi jednak tych haeków trochę. No wiadomo, ja jestem noobem, jeżeli chodzi o okręty, o strzelanie. No, lubię po prostu podpalać. Teraz tak, mamy Thunderera. Się nagadałem o wszystkim, tylko nie o bitwie. No tutaj skałka mnie zasłoniła, więc dymu nie używałem. Zresztą on teraz tak odchodzi dość daleko, poza zasięg dział. No ale na przykład Kijów, jeżeli obrócę na niego teraz działa wszystkie ładnie, tylko też nie chcę się wystawiać na ostrzał tego pancernika. O, teraz dopiero te działa zostały obrócone, bo wiadomo, przede wszystkim chronić dupę własną. Także wolałem w ten sposób postrzelać, niż wystawiać się bokiem ewentualnie do któregoś z pancerników. Niby wiedziałem już na początku, że ten okręt jest kruchy, no i te podstawowe zasady czasami zachowywałem, ale mimo wszystko mówię, tutaj w tej bitwie błędów nie brakowało. I czasami te podświadomie jednak próbowałem wykorzystać charakterystykę okrętu w sposób prawidłowy, ale mówię, w tej bitwie nie ma tak, że została ta bitwa zagrana jakoś idealnie. Ogólnie mówię, Minotaur, bardzo dobry okręt, tylko wymagający. Można się zbliżyć do przeciwnika na ileś tam, na niecałe 10 kilometrów nawet. Mamy bardzo dobry kamuflaż. Torpedy też mogą się przydać. Zasięg też 10 kilometrów, więc czasami możemy poczuć się jak niszczyciel. No i teraz zobaczcie, odpalony dym. I gdyby on miał wycelowane działa wcześniej w moim kierunku, Thunderer, to by mi jedną salwę co najmniej zasadził. Ta jedna salwa mogłaby mi naprawdę bardzo dużą krzywdę zrobić. Zobaczcie, jak w Thunderera, właśnie Thunderera, w Conquerora, to są miękkie okręty, we francuskie też pancerniki, Od boku Minotaur no naprawdę sieje zniszczenie. Że od Barta też. Tylko trzeba oczywiście się dobrze ustawić. Ja teraz jestem tak na rozdrożu troszeczkę. No i ten Thunderer już nie jest tak bokiem i zresztą odległość jest już dość znaczna. No, czas lotu pocisków jest trochę większy, więc trzeba uważać z tym, dobrze przeliczyć wszystko. Samoloty. Samoloty też potrafią zrobić dużą krzywdę Minotaurowi. Dlatego już coś tam lata nade mną, coś tam próbuje, czeka na koniec dymu. No, to jest naprawdę wrażliwy okręt. Ale za to strzelanie właśnie w ten sposób, może to nie jest idealna odległość, bo to jest prawie że na granicy. I też nie wszystkie działa są teraz wycelowane przeciwnika, czyli nie wykorzystuję potencjału okrętów w pełni. Ale to wystarczyło. Tutaj gdzieś dym mamy, coś mnie wyspotowało, czyli mamy gdzieś w pobliżu niszczyciela. Mam nadzieję, że właśnie w tym miejscu. No jeżeli przeciwnik teraz będzie mnie spotował, o zobaczcie, samoloty, nie? Jeden atak niezbyt udany w jego wykonaniu, a już krzywdę zrobił. Oczywiście mam naprawkę, to tam jakoś sobie poradzę, ale jak jeżeli trafią się bombowce albo jakaś torpeda, no to boli to wszystko. Jest Thunderer, no już do mnie strzela. I to jest to właśnie, jak jesteśmy na widelcu, to było dobre. To było dobre. Widzieliście te torpedy? Jedna trafiła. W niszczyciel na ślepo. Mówię, <laughs> te torpedy się przydają. Zwłaszcza, że jeszcze możemy je ukierunkować pojedynczo, czyli nie musimy w salwie je wyrzucać, tylko wystarczy po jednej pokierować te torpedy tak, jak chcemy. I to jest zaleta. Dym. Dym jest, zapomniałem jeszcze powiedzieć o dymie. Dym dość szybko się regeneruje, więc warto Minotaurem siedzieć w dymie. I oczywiście dym się nam skończy, wszystkie zapasy. Wtedy musimy grać trochę inaczej. Zawsze też zostają skałki, za którymi można się ukryć. Tor lotów pocisków jest, jak widzicie, dość nie, przeciwieństwo stromy. Płaski, nie, płaski. <laughs> Stromy lot pocisków, no właśnie, no nie, to nie jest płaski, właśnie stromy.
Chyba. <laughs> Ja się na tym nie znam. Tutaj wolałem postrzelać do lotniskowca. Lotniskowiec właśnie też zawsze, zawsze jest wdzięcznym celem. No ale przeciwnik dość szybko wychodzi z zasięgu Minotaura. Trzeba o tym pamiętać. Jeżeli ktoś ucieka, no to w lepszej pozycji jesteśmy, jeżeli przeciwnik nas atakuje. Oczywiście też nie do przesady, ale jeżeli ucieka, no to ten zasięg się bardzo szybko kończy. No i wtedy musimy opuścić naszą bezpieczną kryjówkę. I niestety, niestety wtedy działamy jako troszeczkę ułomny krążownik, bo strzelając i będąc wyspotowanym, no to jesteśmy celem priorytetowym dla każdego. Oczywiście pod warunkiem, że załaduje pepance przeciwnik. Już coś do mnie leci. Tutaj Goliata zamierzam pokroić troszeczkę, ale bitwa się kończy. No i to tak wygląda. No mówię, bez pożarów to tak trochę bidnie jest z tym damage'em. Tak to by było kilkadziesiąt tysięcy obrażeń więcej. Jakoś to wygląda. Nie ma tragedii, ale na wielki damage na Minotaurach, no to tak raczej nie liczcie. Natomiast ten okręt i tak robi swoje. Naprawdę. Damage to nie wszystko. Wspieranie w pobliżu kapa. Także można wypróbować. Jeżeli ktoś czuje się na siłach, może spróbować.